Cześć, tu Kawula. Dziś będzie o samouzdrawianiu, o natychmiastowym uzdrawianiu, o takim cudzie <laughs> po prostu, że było, nie ma, jest, nie ma, boli, nie boli, mam, nie mam, stało się, jest, nagle. No nie ma tak. <laughs> Znaczy czasami tak jest i ja znam takie przypadki. Natomiast zazwyczaj tak nie jest. Mimo że ja głęboko wierzę, głęboko, ale może za płytko wierzę, że takie samo uzdrowienie natychmiastowe, nawet z poważnej dolegliwości choroby czy pozbycie się bólu, który trwa i towarzyszy nam od wielu lat, jest możliwe od tak, przez jedną noc. To mnie się to nie wydarzyło. Znam historię, gdzie się to wydarzało, natomiast najczęściej jest tak, że trzeba na to pracować, na to w sensie, żeby się uzdrowić, żeby polepszyć swoje zdrowie, samopoczucie. I to nie dzieje się z dnia na dzień. Ja się zmagam z moimi migrenami od 14 roku życia. Czy, nie wiem, mogę powiedzieć, może zmagałam, <laughs> bo ostatnio coś takiego się wydarzyło, że mam takie przeczucie, że może rzeczywiście już sobie poszły, ale wolę tak sobie ostrożnie o tym mówić. Natomiast szukałam lekarza, lekarstwa, cudu przez większą część mojego życia. I w medycynie konwencjonalnej, i niekonwencjonalnej. Po drodze odkryłam <laughs> mnóstwo rzeczy dotyczące mojego ciała, mojego umysłu i udało mi się zdjąć naprawdę pierdyliard różnych warstw tego bólu, bo było tak, że ja nie mogłam wstać z podłogi, a teraz mogę funkcjonować, żyć, pracować, robić wszystko to, co robię, kiedy mnie nie boli. I żyję jakoś, natomiast nie jest tak, że mnie to powala totalnie. Więc teraz jestem w stanie pomóc naprawdę wielu osobom. Stałam się prawie że ekspertem od bólu głowy i od migren, bo to nie jest tak, że ma się jedną migrenę. Migren jest chyba 100 ileś odmian różnych migren, spowodowanych różnymi rzeczami. Więc naprawdę sporo wiem na ten temat. Natomiast szukałam też dla siebie takiego cudu, takiego instant uleczenia. Zwłaszcza, że no mówię, jak weszłam na drogę już takiej świadomości ciała, tutaj pozbywania się różnych schematów z głowy, no to mówię, kurczę, to jest możliwe, tak? Zresztą nawet korzystałam z osób, które pomagały mi zobaczyć moje poprzednie wcielenia i badałam tą moją karmę, gdzie zapominałam troszeczkę o tym, hello, tutaj też jest życie, tak? Tutaj w tym momencie, w tym ciele i w tym Twoim życiu to tu Cię boli, bo tam nie znalazłam przyczyny, tam, hen daleko, w życiach, których nie pamiętam. Natomiast pacjenci, klienci, którzy do mnie przychodzą, bardzo często są tacy jak ja, że potrzebują natychmiastowej ulgi, natychmiastowej pomocy. I ktoś przychodzi z bólem, więc ja w 80% ten ból najczęściej zabieram. Czasami jedna, dwie sesje masażu powodują, że człowiekowi się robi lepiej. Nie mógł ruszać nogą, ręką, palcem, szyją, karkiem, tak? I po masażu na przykład mógł. I o, super, jest lepiej. I <laughs> skorzystają z moich podpowiedzi raz, drugi, trzeci, bo ja też opowiadam o automasażu. Mówię, słuchaj, tu masz piłkę, tu masz wałek, masz zrobić to, to i to. Nie musisz nawet kupować mojego kursu, ja ci to daję za darmo, tylko to rób, bo ten tyni, ten 5, 10%, 3%, które ja ci daję, już spowodują, że nie wróci twoja dolegliwość. Ty nie musisz wchodzić w stany duchowe, medytacyjne i szukać oświecenia w automasażu, co też jest możliwe. Natomiast wystarczy, że będziesz przez 5 minut dziennie masować sobie kark. Ja Ci pokażę jak. Chodź tutaj, położę się na podłodze, zobacz, to minutę demonstruję i teraz rób to codziennie albo co drugi dzień i już. I już to nie wróci. To, co tak Cię bolało, że trzeba było tutaj zrobić zastrzyk albo blokadę jakąś, albo przyłożyć taśmy. Większość tego nie robi. I długo zastanawiałam się, kurde, dlaczego? Dlaczego tak jest? Ale tak sobie pomyślałam, okej, ale niewiele osób wychodzi z bólu, z takich poważnych chorób. Niewiele osób jest tak zdeterminowanych, żeby sobie pomóc, żeby chcieć dla siebie lepiej. Ja wiem to sama po sobie, bo czasami miewam takie tygodnie, miesiące, że mówię, pieprzę to, mnie się już nie chce. Nie chce mi się wstać z tego fotela, nie chce mi się robić automasażu, nie chce mi się tego, jestem wkurzona, zła, rozdrażniona i trwa to miesiąc, dwa, trzy i jestem prawie, że w punkcie, w którym byłam, nie wiem, 4 lata temu i zaczyna gdzieś tam wracać ból, który ja bardzo dobrze znam. Ból, który jest najczęściej jest tak, że to jest ból to już jest ten wierzchołek tej góry lodowej. Wtedy łykamy tabletkę, szybko, szybko jakieś rozwiązanie na łapu capu, przykleić plasterek, okej, dobra, jakoś sobie żyjemy, funkcjonujemy, ale żeby ten ból poszedł na forever, na zawsze, to trzeba poczekać, albo raczej się tam rozkopać <laughs> w tej górze lodowej, poczekać, aż ona stopnieje i dojść, i nawet potem pokopać trochę jeszcze w ziemi, I dojść gdzieś głęboko i znaleźć chwasta. <laughs> Znaleźć to, co gdzieś tam mocno głęboko siedzi. I to czasami sobie myślę, że wchodzenie na górę to może jeszcze, to idzie szybko, tak? Bo zapominamy, bo biegniemy, bo odkładamy siebie na później, bo tu zjemy szybko, tutaj nie ma czasu, bo inni są ważniejsi i fach, już jesteśmy na górze i już boli, już się skręcamy w kulkę, albo bierzemy tabletkę i już, albo jakiś zastrzyk przeciwbólowy. Albo w ogóle jesteśmy unieruchomieni. Ale schodzenie z tej góry, czyli zdejmowanie krok po kroku tego wszystkiego, cośmy sobie ponakładali, no to dla mnie jest dużo trudniejsze niż tam zapierdzielanie pod tą górkę. Zresztą sama jak na przykład idę z kijkami i chodziłam po klifach kiedyś bardzo dużo, to dla mnie dużo trudniejsze było schodzenie z klifów, a nie wchodzenie pod górę. Ja lubiłam wchodzić pod górę, bo ja się fajnie męczyłam, szłam bardzo wolno i był w tym taki motyw medytacyjny bardzo mocny. Natomiast kiedy ja już musiałam schodzić, to już mi się trzęsło, to już mi się trzęsło, to już byłam zmęczona, to już nie wiedziałam, to już straciłam siłę, to już nie miałam nadziei, tutaj musiałam szukać jakichś rozwiązań, jak tu ominąć przeszkodę, korzeń, szczelinę, rzekę i tak dalej. Więc dla mnie schodzenie było trudniejsze. I tak samo to szukanie tej drogi do zdrowia. Gdzieś ktoś nam powie, dobra, zrób automasaż, www.rozmasujto.pl, tak, cały kurs automasażu, proszę bardzo. Ktoś robi, kupił, świetnie, albo nawet nie kupił, a dostał 5 sekund ode mnie czegoś, co może mu naprawdę dupę uratować. Robił grzecznie przez 3 na przykład tygodnie i potem przestał. Pomagało, pomagało, pomaga, pomaga, super jest, ale fajnie, mamy taką super energię. I potem zaczyna to wyhamowywać. Zapominamy. I robimy coraz rzadziej, coraz rzadziej. I potem zaczyna się nasza wspinaczka. I znowu idziemy, zapominamy, później, później, a może później, a jest tak dobrze, a nie jest jeszcze tak źle, a i już potem i jesteśmy w tym samym momencie i ja tę drogę tam i nazad, do góry i na dół znam. Za dobrze niestety. Ale nasze mózgi chyba są po prostu tak skonstruowane. Dlatego dyscyplina to jest moje, może nie ulubione słowo, ale nazwę to ulubionym słowem. Dyscyplina kojarzy się źle z kazaniem, że tu tym palcem, tutaj musisz, bo inaczej to nie. Ja odkryłam kiedyś, że dyscyplina, przeczytałam, w sensie to nie było moje odkrycie, tylko ja to poczułam, kiedy przeczytałam to zdanie, że dyscyplina to jest jeden z najwyższych takich Punktów samomiłości, samolubienia, samodbania o siebie. Ja mówię, jak to? No tak, że codziennie, dzień po dniu robisz to coś, co może Ci pomóc, bo ja nie chodzę na spacery z psem po 10 kilometrów i nie robię fitnessu i nie kładę się na matę z kolcami i nie robię automasażu tylko po to, żeby być fit i żeby, nie wiem, mieć ładne włosy i fajny tyłek, tylko ja robię to po to, żeby się świetnie czuć z sobą i jeszcze dla paru innych rzeczy, bo czuję wtedy, że mam więcej siły, więcej energii, więcej kreatywności, więcej takiego światła wewnętrznego, którym mogę naprawdę świecić jak ta latarnia. Ja to widzę, kiedy ja robię te rzeczy dla siebie i to nie jest po 5-10 minut dziennie. Ja wstaję czasami godzinę, półtorej wcześniej, żeby właśnie zrobić coś dla siebie. W ciągu dnia też mam taką godzinę, gdzie naprawdę chcę coś zrobić dla siebie z psem. Wejście na spacer to nie jest pół godziny, czasami tak, bo nie mam czasu, ale jeden spacer jest około godzinny. Więc ja w sumie dla siebie w ciągu dnia poświęcam 3 godziny. 3 godziny dla siebie. Pomijam oczywiście te rzeczy, które robię, które mi sprawiają przyjemność, bo nie wiem, nagrywanie filmików, montowanie, może już mniej, ale nagrywanie, gadanie, gotowanie czasami, praca, czyli masowanie, pisanie, przygotowywanie postów, to jest też jakby czas dla mnie, bo to jest fun, ale jakby, bo to jest moja praca, ale to jest też fun. Ja to wyłączam, tak? No bo przypuśćmy, że to zajmuje mi 3/4 dnia, ale ja też czerpię z tego przyjemność. Przez to, że ja się nie męczę w tym, ja też sobie daję. Natomiast ja mówię o takim stricte czasie, ok, to nie jest dla pieniędzy, ja nie przygotowuję postu, żeby ktoś przyszedł na masaż, czy kupił mój masaż, czy automasaż, czyli nie w celach zawodowych i promocyjnych i hej, fajnie, zobaczcie, może Wam się spodoba, może skorzystacie, tylko zobacz, tu masz czas dla siebie, tu masz klapki na oczach i teraz wyciszasz oczy, tu masz coś w uszach fajnego, tutaj sobie czytasz książkę, tu idziesz z psem na spacer, w nową trasę albo wsiadasz w samochód i sobie gdzieś jedziesz nad morze. To jest ten czas, to są jakieś 3 godziny dziennie. I kiedy ja sobie to daję, to jest super, to jest super. <laughs> I to jest moja dyscyplina. Dyscyplina nie musi kojarzyć się z wysiłkiem, z potem. I to nie jest, że ja się narobiłam i teraz chcę nagrody za to, że no dobrze, zasłużyłam sobie po fitnessie teraz na, nie wiem, na coś tam, na ciastko, tak, albo żeby sobie poleżeć. Nie, dla mnie nagrodą jest to, jak ja się czuję. Dla mnie nagrodą jest to, że mam dużo energii, że mi się chce, że mam głupie pomysły, że, nie wiem, kupuję sobie jednorożca, minionki albo cieszę się, jak dostaję kartkę. Właśnie dostałam taką kartkę. Ja bardzo kocham wieloryby I dostałam od mojej Madzi z Islandii, mojej uczennicy i już też od chyba 2 lat nauczycielki Lomi, to dostałam sobie taką kartkę, że to jest właśnie wieloryb jednorożec i po prostu cieszę się i mam ochotę rysować i mam ochotę, nie wiem, zdobić kamyki. No to takie jest trochę crazy, dziecinne może, ale bez tego bym po prostu uschła i zaczynam robić kolaże. To jest ten czas dla mnie, że mi się chce, że po pracy nie jest tak, o Boże, ja już nie mam siły nic zrobić dla siebie. Ja po pracy mam tyle energii, że dobra, dobra, ja się też już nie mogę doczekać, kiedy zrobię coś dla siebie. To nie jest czas ukradziony, to jest czas świadomie wpleciony w dzień. I do tego zachęcam, żebyśmy byli sami dla siebie odtrutką, sami dla siebie kocem miękkim, sami dla siebie takim suplementem <laughs> diety. Czyli tak jak bierzemy suplementy, witaminy, jeśli ktoś bierze, tak jak pijemy wodę, tak jak jemy, tak jak myjemy twarz, to tak samo może być to dbanie o siebie. To nie musi być super, nie wiadomo co wymyślnego, ale to warto robić, bo inaczej znowu będziemy na szczycie góry, skuleni w bólu i będziemy szukali tego guzika, który nam magicznie ten ból czy dyskomfort wyłączy. No i to albo sobie trzeba napisać dużymi literami, jedna godzina chociażby zacząć, jedna godzina dziennie jest tylko dla mnie i wytrwać. I to jest ta dyscyplina, która mam nadzieję, że po tym filmiku będzie Wam się trochę lepiej kojarzyła. Teraz mam taki radosny strumień świadomości, nie przygotowywałam sobie tego na karteczce, więc nie wiem, na ile to jest chaos, a na ile jest jakieś poukładanie. Nie wiem, jakie jest Twoje doświadczenie z dyscypliną. Napisz proszę w komentarzu albo do mnie prywatną wiadomość. Ja czasami dostaję po tych filmikach tak piękne, długie, prywatne wiadomości, bardzo intymne, bardzo szczegółowe, także nadal zachęcam, napiszcie. Bo wtedy wiem, że ma sens, <laughs> że to, co gadam, to ma sens, mimo że nie jestem dzisiaj przygotowana, przepraszam, zgłaszam nieprzygotowanie. Natomiast ja jestem właśnie na tym etapie, że właśnie schodzę z góry. Jestem gdzieś tam w połowie drogi. <laughs> Moje ostatnie 2 kursy Lomi, które poprowadziłam, bardzo mi w tym pomogły. Moja praca mi bardzo pomaga w takim samouleczaniu się. I mam nadzieję, że już nie będę musiała się znowu wdrapywać tam do góry i że na dłużej będę pamiętała o sobie, bo tak jak mówiłam na początku, odkładamy, wydłużamy ten czas, na przykład zjedliśmy tabletkę, pomogło, albo witaminy, albo pijemy soki, odkładamy, nie wracamy do tego, bo już jest dobrze, już jest lepiej i wchodzimy w ten sam schemat. A naprawdę można sobie to życie fajnie ułożyć. No, więc zachęcam do układania sobie godzin W dniu, tak, żeby było Wam naprawdę jak najlepiej, komfortowo, bo to są Twoje godziny dnia, Twojego dnia i to od Ciebie zależy, co z nimi zrobisz. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!